Zjazd z góry Świętej Anny. Tak to wygląda. Dwa szerokie pasy. Bujam się na pusto, na luzie. Bez niczego trzeba będzie hamować. I jeszcze tyle czasu. Tyle, ile się zjeżdża z tej góry i pod górę się jedzie. Z góry dwa szerokie, ładne pasy. Dojazd do zwężki dwa pasy. A tu co oni zrobili? Co oni zrobili zjeżdżając z tej strony? To jest porażka. Sztuczne zamieszanie. Strasznie znosi tam na lewy. Jeszcze tak zrobili, o. Sorry. Panowie coś mierzą. Długą malinkę. Sorry za tablicę jak coś. Ale to wcale nieprawda. Co to za nawierzchnia taka jakaś? To może podkład? O, tu się coś więcej dzieje. Na to leją asfalt.
Dlaczego stąd zaczynają? Przez mostek? Taka chujnia będzie. No, już jest ten asfalt. Trochę się zapomniałem. Ktoś, tak jak widać, jeden pas.
Kurwa, taki chuj, kurwa, jak jadą i tak, kurwa.
Jeden pas idzie z przeciwka. Pod górę. Tu już jest się ciężko powoli rozpędzić załadowaną ciężarówką. Nic dziwnego. Nic dziwnego. Tu dwa pasy jak nic powinny iść. I co? I jedzie policja. No i co ono może zrobić? A, rządówkami cisną sobie cwaniaki. Ciekawe, jak się tu przepchali. Oczywiście.
Tu kurwa niosący po Podkarpaciu tym lewym do To się wkurwi.
Oczywiście. Widziałem, że tu nic nie ma. Nie. No i co?
Podkarpacie może, bo na pizbu tu jest.
Z drugiej strony 9 dyszek cały czas. A tu? A tu? Nie będę nagrywać korka. Zobaczymy, ile będzie. O.
To kurwa trzeba was wyprzedzać, bo jedziecie 80. Ale jak jest zakaz, kurwa, to was nie obowiązuje.
2, 6, 5. 2, 5, 5, przepraszam. Nie ma tragedii. 1,5 kilometra. Ten ładnie tu przed chwilą leciał takim ogniem. Chyba zapomniał, że tu będzie korek albo co. Nie ma radia, nie ma telefonu. Nie ma skąd się dowiedzieć. Widzi metr do przodu. Nie było.